Cześć.
Hejka!
Witamy Was na Dolnośląskim Festiwalu Biegów Górskich.
2023.
13 lipca. Już za niespełna godzinę cała ta impreza oficjalnie ruszy.
Znaczy oficjalnie ruszą pierwsze dziki.
Ruszyła o 17, a tu ruszy pierwsi biegacze z dystansu.
W tym między innymi my.
Będziemy się zmagać w tym roku z trasą.
240 km.
Nie tak dawno uważaliśmy, że nie jest to osiągalne, na pewno nie dla nas.
Znaczy nie tak dawno to po prostu podziwialiśmy tych ludzi, a teraz staniemy razem z nimi ramię w ramię na starcie.
Będziemy ich podziwiać na żywo.
Mam nadzieję, że też staniemy razem z nimi na mecie. <laughs> No więc co?
O. Nic, mamy nadzieję, że będziecie nam kibicować.
Trzymać za nas kciuki i w ogóle <laughs> trzymajcie się i czekajcie na...
I w ogóle wszystko dla was. I czekajcie na relacje.
<laughs> Pa!
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1,
Dobra, lecimy!
I wystartowali!
Powodzenia, do zobaczenia na mecie.
11. edycja Dolnośląski Festiwal Biegów Górskich Lądek Zdrój 2023. Go, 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 go! Brawo, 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 szanowni państwo, ruszyli!
Pierwszy szczyt na naszej trasie. Trojak.
Yeah. Mamy to! Trzeba się cieszyć z małych rzeczy.
5 km w nogach, a Monika ma jeszcze siłę biec.
Jak?
A biedny ja muszę gonić. Jeszcze raz.
Wow.
Wow.
Nie?
Pięknie. I tu warto być. 9,5 km. Pierwszy punkcik.
Czy ty coś napełniasz?
Nie, tylko coli mi się napił łyka. Takie małe co nieco. I do góry. Dlatego warto biegać po górach.
Wreszcie trochę powietrza, nie wiem, czy tylko mi tak duszno w tym lesie.
Nie, chyba każdemu.
4,5 godziny biegu.
4.
22:30.
Mój mąż mi podpowiada, 4,5 godziny biegu. Widzicie z przodu świetliki? Mam nadzieję, że widzicie, bo ja nie widzę na ekranie. Z tyłu też są świetliki. O, tam widać. A my jesteśmy w lesie.
W ciemnym, ciemnym lesie.
<laughs> Ale humory dopisują.
Nie mylić z czarną, czarną pupą.
To co? 35 w nogach, zbliżamy się do drugiego punktu na trasie. Jeszcze tylko 13.
Nieważne ile, no do następnego punktu. <laughs>
Zobaczymy, co to fajnego jest. Zapowiada się godnie. Zobaczcie, co tu się dzieje.
Boże, Boże.
Wow. Nika poświeć na najwyższy punkt dzisiejszej trasy.
Nie wiem, czy widać. Ale nie mam aż tak dobrej czołówki.
No. Zbliżamy się do Śnieżnika.
To musicie nam wierzyć na słowo.
Za chwilę będziemy do góry.
Troszeczkę nas zmoczyło.
A jak wygląda z tyłu? Te światełka to reszta wygasła.
Nie wiem, czy wy to już na filmiku zobaczycie, ale nam już pomału niebo się rozjaśnia. Zaczyna być coś widać.
Mamy 9,5 godziny w trasie.
Jak tam, Michale? Jak samopoczucie?
Fajnie, cudownie, superaśnie.
Na razie jest okej. Ciśniemy dalej.
Mam kije do kiełbasy.
<laughs> Mam nadzieję, że to już widać. Jaki piękny poranek mamy. Jaki cudowny księżyc.
A ja to nie cudowny.
Już mamy nowy dzień. Więc jedna nocka za nami. Oby dzień przetrwać.
10 godzin 5 minut.
Patrzcie i podziwiajcie. Widzicie tą mgłę? Jaki czad. Coś cudownego. No, no bosko. Coś cudownego.
Widzicie słoneczko? I górki? I polanki?
Mgiełka. Pana komarków.
I dzikiego leśnego zwierza?
Kolejny punkt na naszej dzisiejszej tułaczce.
Nie tylko dzisiejszej, jutrzejszej też.
Taka oto wieżyczka. Tylko nie pytajcie się mnie gdzie, bo już nie pamiętam.
Już mózg nie koduje. Ładne, to się liczy.
Jagodna, o.
To było, zobaczcie.
Cześć.
Zaczęło.
83 km w nogach. A my chyba biegi pomyliliśmy, bo tutaj mamy baner rzeźnika. Monika,
To nie te góry!
chyba zbłądziliśmy i w Bieszczadach jesteśmy.
To nie tak miało być. O, trochę nas poniosło.
No, tak wyszło, wybaczcie. Na chwilę zobaczymy, co tu serwują.
Jak biegnę po Krakowie.
100 km w nogach, a ta se biega.
Nieprawda, wszystko mnie boli. Nogi mnie bolą, ręce mnie bolą, plecy mnie bolą. Nawet tyłek mnie boli.
Zobaczcie, jak zasuwa. Stuwa w dupie. W nogach, sorry. Ponad stówka w girach, a ci zamiast wyciągiem nas puścić, to każą nam drałować tam pod górkę. Nawet konia nie dadzą.
Koniu nie.
Koniu nie jedziesz.
No.
No to zieleniec. I co robi Monika?
Idzie, już nie biegnie. Monika już nie biega.
Widzicie, my też tak mam, że... Monika, co to za wieża?
Orlica?
Orlica i wieża na Orlicy. Czyli 106 km. Może będzie widać. Dziki zwierz górski. A to jego matka. To co? Właśnie opuszczamy Kudowę. Lecimy na lądek.
Zjedliśmy pizzę, popiliśmy kolą.
22 godziny zabawy już minęły.
Zostało nam dokładnie
23
29 godzin i 47 minut.
zabawy.
No <laughs> ciężko nazwać to zabawą. To jest masochi.
Jak ktoś powie, że bieganie nie boli, takie długie, to się myli.
Dobra, nie umiem się wysłowić.
To nie ma rzeczy, co nie boli.
No dobra, ale próbujemy dalej, ciśniemy. Znaczy, próbujemy.
Hej. Niestety taka nowinka, trasa 7 szczytów, 240 km nie jest dla nas.
No, okazało się, że straciliśmy radość z naszego biegania.
Kiedyś sobie obiecaliśmy, że będziemy biegać zawsze z uśmiechem na twarzy, z radością, dla przyjemności, a nie na spinie, dla wyników.
I od praktycznie no 100, do 130 było fajnie, okej, a od 130 zrobiliśmy 150. Praktycznie się nie odzywamy do siebie. Nie, że się pokłóciliśmy, po prostu nie chce nam się. Tu mi nieraz łezka gdzieś się zakręciła.
To nie ma w ogóle radości.
Martwimy się o siebie nawzajem i nie czujemy tej radości, którą uwielbiamy w biegach górskich, więc po prostu zdecydowaliśmy, że schodzimy.
I szacunek dla wszystkich, którzy podejmują wyzwanie startu w ogóle na tym dystansie.
No, a ci, co ukończą, to są dla mnie mistrzowie.
Mega.
Więc to nie jest tak, że wiecie, no nie trafia nam się żadna kontuzja.
Jedyne co to są otarcia, zbicia i odciski.
No, jakie tam. Więc jesteśmy cali zdrowi, więc na pewno niedługo gdzieś tam pobiegniemy sobie.
Ale już nie żadne 200.
Ale nie 200, te setki to my jednak lubimy seteczki. <laughs> Ale jakaś relacja się zrobiła, coś tam wam pokażemy z pierwszej części. Drugą część macie sprzed 2 lat, 110, którą biegliśmy.
2 lat.
Teraz się nie zmieniła, więc jak sobie razem połączycie, będziecie mieli całe 240. I
Jeśli ktoś chce biec 240, niech przemyśli. Zastanowi się.
dokładnie.
My to zrobiliśmy trochę na chojraka.
Czy nie, na chojraka trenowaliśmy, aczkolwiek no
Ale przebiec to pod limit, tylko żeby to zrobić, pochwalić się.
właśnie, bo mamy tyle czasu, że mogliśmy by to spacerkiem zrobić, ale czy na tym polega bieg, żeby go po prostu przejść spacerkiem, bo zostało nam z jakieś 17 godzin, więc na dobrą sprawę z 4 km na godzinę byśmy mogli zrobić, więc to nie jest żaden wyczyn. Dla osób, które są wytrenowane oczywiście mówię. No, daliśmy by radę, ale my nie tego oczekujemy, nie tego chcemy, my chcemy się cieszyć z biegów, chcemy łapać każdy kilometr i chcemy być uśmiechnięci i zadowoleni, a nie martwić się nawzajem, czy któremuś z nas się coś nie dzieje i czy w ogóle bez sensu iść i patrzeć w ziemię. <laughs> No tak, to wszystko, ale jakąś relację nagramy.
A więc to wszystko.
Pa!
Na razie.